Globalne Centrum Szkoleniowe to miejsce stworzone przez firmę Multichem, właściciela marki Profix, z dostępem do najnowszych technologii i innowacji, które zwykle nie występują w warsztatach. Centrum Szkoleniowe zlokalizowane jest w Tarnowie Podgórnym i zapewnia materiały szkoleniowe, dedykowane centrum kolorystyczne z pełni wyposażonymi ośmioma stanowiskami, pełnowymiarową kabinę lakierniczą oraz strefę przygotowawczą, gdzie każdy uczestnik szkolenia może wziąć sprawy w swoje ręce i wypróbować nasze materiały.
Nasza firma może pochwalić się już ponad dwudziestoletnim doświadczeniem w produkcji materiałów lakierniczych. Dzięki zaangażowaniu pracowników mamy szeroki asortyment produktów wykorzystywanych w lakierowaniu samochodowym. Nasza kadra szkoleniowa nie tylko szkoli przyszłych specjalistów z zakresu lakiernictwa czy kolorystyki, ale również uczestniczy w testowaniu wszystkich produktów marki Profix. W dwa tysiące dziewiętnastym roku otworzyliśmy centrum szkoleniowe w naszej nowej siedzibie, która znajduje się niedaleko Poznania w miejscowości Tarnowo Podgórne.